Powtarzamy i uważamy, że to nie jest nasza wojna! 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 Kochani, przyszliśmy tutaj i zostaliśmy od razu ochrzczeni. Uznano, że jesteśmy w tym miejscu, bo stajemy po czyjejkolwiek stronie. I to jest prawda! Stajemy po stronie życia! Stajemy po stronie polskiej demokracji, polskiej krwi! Stajemy po stronie polskiego interesu narodowego! I prosimy tylko o jedno! Prosimy, zrozumcie! Jeżeli jesteście gośćmi w tym kraju, to zna- znajcie tę prostą zasadę. Gość dom, Bóg w dom, ale to nie znaczy, że możesz przestawiać szafki, talerze i mówić, co będziemy robić. Bo my chcemy dbać o nas samych, o polski interes narodowy. I nie jest nam na rękę polski żołnierz, który będzie walczył po stronie ukraińskiej, ale nie jest nam również na rękę polski żołnierz, który będzie walczył po stronie rosyjskiej, albo taki, który pójdzie walczyć do innej, do innego państwa po innej stronie. My prosimy, apelujemy, przypominamy, że to nie jest nasza wojna. Polska ponosi ogromne koszty związane z działaniami wojennymi na granicy i dlatego, i dlatego właśnie nie chcemy, aby ponosiła te koszty jeszcze większe. Polska jest państwem, które, jak powiedział prezydent, rzekomo prezydent, polskojęzyczny, Andrzej Duda powiedział, że w Davos powiedział, że rozbroiliśmy Polskę, że wydaliśmy jednostki wojskowe, wydaliśmy uzbrojenie, amunicję, ta, która jest, jedno, te, które są jednostkami używanymi, a nie tymi, które mają jechać na wojnę. To jest tak! To jest tak, jakbym wyjeżdżał z domu i dał ogłoszenie w prasie. Wyjeżdżam na urlop, nie będzie mnie trzy tygodnie, alarmu nie ma, drzwi nie zamknąłem, bo zapomniałem. Zapraszam, rozkradajcie. Hańba! Hańba!
To nie jest nasza wojna! To nie jest nasza wojna! To nie jest nasza wojna!
To nie jest nasza wojna! To nie jest nasza wojna!
Pytanie więc, czyja to jest wojna? Wiele pokazuje już historia, to pokazuje, że jest to wojna globalistów, jest to wojna dużych firm, tak zwanych korporacji, które chcą na tym robić święte interes, świetne interesy. To jest interes tych, którzy tam zainwestowali ogromne pieniądze. A pieniądze tam inwestują, wiemy o tym, na przykład Blackwater inwestuje tam pieniądze ogromne, gospodarka brytyjska, wykupiono kilkaset milionów hektarów ziemi ukraińskiej. Inwestują Amerykanie, znaleźli złoża bogate i już mają koncesję na ich wydobycia. Na tej ziemi inwestują wszyscy, tylko nie Polacy. Polacy na tej ziemi zainwestowali swoją krew, bo my, Polacy, również pamiętamy Wołyń. Na Ukrainie zginęły tysiące Polaków. Zginęli, zginęli, zginęli. Pamiętamy! Pamiętamy!
Pamiętamy! Pamiętamy! Pamiętamy! Pamiętamy!
Kochani, w każdej polityce